Pamiętajcie, przechodząc przez przejście dla pieszych, musicie spojrzeć najpierw w lewo, później w prawo i ponownie w lewo. Zrozumieliście? Stop! Pamiętajcie, że korzystanie z telefonu komórkowego podczas wchodzenia i przechodzenia przez przejście dla pieszych jest zabronione. Schowajcie teraz telefon. Teraz możecie bezpiecznie przejść przez przejście. Przypominam, że korzystanie z urządzeń elektronicznych na przejściu dla pieszych może odwrócić Waszą uwagę od sytuacji na drodze. Tu zasady są jasne. Zielone idź, czerwone stój.